Cześć! Z tej strony Kojot po chińsku! Jeszcze z mlekiem i kawką. Tam dokąd lecę tylko herbata. A mleko jak na lekarstwo. Więc ostatnia kawka. Coś czuję, że jeszcze na Charlesa de Gaulle'a się napiję. Troszkę przeziębiony jestem, mam nadzieję, że mnie przepuszczą na granicy z Hongkongiem. Bo tam każdemu mierzą temperaturę, słuchajcie. Kawka i jedziemy na Charlesa de Gaulle'a. Gdy opuszczałem Francję, wszyscy się pytali, no coś ty zgłupiał? Dokąd? Do Chin? No człowieku, a co tobie tu źle? No nie w tym rzecz. Słuchajcie, jutro jest dziś i każdy dzień, który będziemy spędzać w tym samym miejscu, uważam za dzień stracony, jeżeli nie ma żadnych przygód, nic się nie dzieje. Tak więc, gdy powstał temat Chiny, oczywiście, że lecimy. Przeszukany. Teraz tylko oczekiwać na, na wejście na samolot. Mam nadzieję, że wszystko przebiegnie tak, jak sobie to zaplanowałem, chociaż już wejście tutaj troszkę miałem z tym problemów, żeby coś nagrać, bo to nie wolno, bo, bo coś tam, bo coś tam. Ale już jestem po przeszukaniach, plecaki sprawdzone, więc już można oczekiwać na samolot. Pogodę dzisiaj mamy super, mega zarąbistą. Słoneczko świeci, zero wiatru. Tylko lecieć. W tej chwili znajduję się w lobby, gdzie można jeszcze poczęstować się. Oczywiście wszystko jest wliczone w cenę biletu, tak więc to nie jest, że za darmo, za darmo, ale cóż, klasa biznes to biznes. Jeśli nie jedliśmy śniadania, a ja na pewno tego śniadania nie jadłem, to jeszcze teraz mogę wziąć co nieco na ząb, by za chwilę zacząć iść na pokład samolotu.
Veuillez rester assis avec votre ceinture de sécurité attachée jusqu'à l'arrêt complet de l'appareil et L'extinction de la consigne lumineuse attachez votre ceinture. Veuillez faire attention à
Od czego zacząć? Od kawy z mlekiem, soku pomarańczowego czy czekoladki? A za chwileczkę wam pokażę, ile jest miejsca tutaj w klasie biznesu. Najpierw buty zdejmiemy. Tylko w naszej przestrzeni rozkłada się fotel, a więc nikomu nie przeszkadzamy. Ok? A wygląda to mniej więcej tak. Skorzystamy najpierw z przycisków. Z tych przycisków symbolizują fotel, więc możemy sobie rozłożyć albo jedną część fotela, albo dwie części fotela, albo w ogóle wszystko i zrobić sobie leżankę, która przyda nam się za parę, za parę chwil, gdy każą iść nam lulu. I telefon, który się łączy dziesięć kilometrów nad i dziesięć kilometrów pod. Śmiało można zadzwonić, ale warunek jest taki, że trzeba włożyć tutaj kartę. Bez karty kicha. No ale wiadomo, wszystko kosztuje, tak? Tutaj mamy lampkę, która na pewno się nam przyda, gdy będzie już wieczór, bo inaczej nie ma szans, żeby coś nagrać. No i wracamy z powrotem do naszego fotela. Ile jest miejsca w Cathay Pacific w klasie biznes? No to się rozłóżmy tutaj. Nóżki już są. Ja jestem zadowolony. Metr siedemdziesiąt sześć. Jedziemy. Najlepsze jest to, że sąsiadowi z tyłu w ogóle nie przeszkadzamy. Fotel otwiera się i zamyka tylko w przestrzeni, w której my jesteśmy. A więc nie ma czegoś takiego, że sąsiad z tyłu piszczy, bo, bo żeśmy mu, nie wiem, wjechali na kolana. Okej, w tej chwili leżę. Jest super. Mam soczek, więc jest całkiem cacy. Ale może wypadałoby pokazać teraz, co jest z drugiej strony. No to przerzućmy kamerę na widok z przodu. To może zacznijmy od dołu. Mamy podusie, żeby nam było milusińsko.
Jeszcze niżej mamy schowek, do którego można coś schować. Przed nami jest kołderka. Tak. I oczywiście półka. Półka na to, żebyśmy sobie mogli wyjątkowo wygodnie pospać. Przed nami dwanaście godzin. I to jest ta półka. Na półce ten, yy, no, artystyczny bałagan. No nie da się go zrobić w zwykłym samolocie. Nie ma, nie ma szans, nie ma opcji. Jak sami widzicie, jest tu strasznie dużo miejsca, jak na samolot. Można sobie wyjąć laptopa i zacząć montować materiał. A za oknem mamy języki. Francuski, niemiecki, angielski. Ok, niech będzie. Co dalej mamy? A możemy sobie poprzebierać w filmach. Niektóre są fajne, niektóre takie sobie, ale na pewno umilą podróż. Żaden problem. Lub po prostu sobie obejrzeć coś innego dla dzieci, pograć w jakąś gierkę. To jest właśnie to. Um, ale my na razie pijemy kawkę, nie oglądamy żadnych filmów. No może ten byłby fajny. Ale czekajcie, lecimy do Chin, może jest coś chińskiego. Coś tu chińskiego znajdziemy. O, cinema. Asian Cinema. O, tutaj mamy. Proszę, proszę. No to co mamy z chińszczyzny. Ale póki co, zobaczmy, gdzie jesteśmy. Póki co lecimy. A, wszystko po chińsku. Czyżbym już był w Chinach? No nie. Super stewardessa.
Oh, it's a video?
Yes.
Yes, uh, this is my vlog uh, for YouTube.
I see. Wow.
My, uh, my second uh, business class.
Okay. Welcome to Business Class. I'm glad to have you on board with us today, and I'm glad I hope that next time I fly with you as well.
Next time.
Yes. Please enjoy.
Okay.
Looking forward to fly with you in the near future. Enjoy and be careful, it's quite hot.
Thank you.
Bye.
谢谢。
Welcome.
Tuż po starcie samolotu, gdzie już wszyscy ludzie na spokojnie usiedli, można było w niecałą godzinę zacząć wyszukiwać dania, które miały być podane nie tylko na obiad, kolację, ale również i na śniadanie. Panie stewardesy przyniosły menu, <laughs> a gdy otworzyliśmy menu, to można było dostać zawrotu głowy. Od szampana, po białe wina, po ryby, chociażby leszcz był. Można było po prostu cudawianki. Ja wybrałem baraninę. Pycha, naprawdę pierwsza klasa baraninka była. Do tego było czerwone wino, pierożki wonton z makaronem, mam nadzieję, że to dobrze wymawiam, a daniem głównym były smażone żeberka wieprzowe z sosem chińskim. No w końcu kierunek Hongkong. Sosu chińskiego nie mogło zabraknąć. I podawane były jeszcze parzony ryż jaśminowy z warzywami, a na sam deser dostawało się lody. A mi się lody trafiły też po raz drugi, gdy nie mogłem zasnąć. A, okej. <clears throat> Okay. No, no, no. Zobaczmy mięsko w sosiku. Czy jest dobrze zrobione? Bardzo dobrze. Żeby nie było, że jestem wybredny. <clears throat> Ale jak to jest? Przechodzi się przez granicę. Trzeba zostawić scyzoryk w bagażu tym, który jest pode mną w samolocie, a na pokładzie dostajesz stalowy widelec i stalowy nóż. Ja tego nie rozumiem. Przecież, no właśnie, jak to działa? Nie mam pojęcia. Może to chodzi o to, że nie wiem, nie tylko prześwietlają nas, <laughs> czytają w myślach? Kto wie.
Dobry posiłek, wręcz rewelacyjny. Cathay Pacific, thank you. A bardzo, bardzo sympatyczna obsługa. No i podejrzewam, że za, za godzinę, no może za, za pół godziny, ale na pewno w niekrótkim, w niedługim czasie zaczną światełka przygasać i każą iść nam spać. Przed chwilą przygasło światło. Znak, że najwyższa pora położyć się spać, mimo że godzina jest siedemnasta czterdzieści trzy. Ale jeżeli teraz się nie zdrzemniemy, to uwierzcie mi, będzie bez szans, gdy wylądujemy w Hongkongu. To po prostu będzie jedna wielka masakra. Także do zobaczenia, do zobaczenia rano. Teraz jest dwudziesta, dochodzi. dwudziesta dla mnie. W Chinach chyba jest koło pierwszej. Trochę spałem, ale kiepsko to widzę. Cały samolot śpi, tylko ja nie śpię. Chyba pójdę po herbatę.
Ale masakra. Pamiętajcie, jak lecicie na długich trasach, koniecznie bierzcie ciepłe ciuchy. Sama kołderka nie wystarczy. Trzeba mieć coś ciepłego. Co parę minut zasypiałem, co parę minut się budziłem, coś tam przespałem. No zobaczymy. Dolatujemy. Zobaczymy, jak będzie. Wow. Najwyższa pora wstać i coś zjeść. Nie wiem, która jest godzina. Pewnie coś koło dziesiątej chińskiego czasu. A czy się wyspałem? No, trudno to określić, czy się wyspałem, ponieważ sen na tak długich trasach, bynajmniej u mnie, polega na tym, że się śpi dwie godziny, potem przerwa, znowu dwie godziny, znowu przerwa i tak dalej, i tak dalej, i tak dalej. No więc nie jest, nie jest fajnie, ale czuję się wyspany, więc raczej będzie wszystko w porządku. Za parę chwil dostaniemy śniadanie, pokażę wam, co tutaj dają. Oto moje śniadanie. Już się pojawił ryż. Mniam, mniam. Kawa. Sok jabłkowy. Owoce. I... I nie wiem co. Nie pamiętam. Ale jak sobie przypomnę, to na pewno powiem, cóż to takiego było. No dobra, to zabieramy się do, do jedzonka. Podobne trochę do kleiku. Ale smaczne.
Ladies and gentlemen, welcome to Hong Kong.
No to jesteśmy w Hongkongu. Tysiące ludzi. Tysiące ludzi. I już czuć, jaka parówa jest w powietrzu. Parno, że hej. Wow. Ale jak parno. Trochę gratów ze sobą mam. Trochę, co? <laughs> No, ale y, dało radę, dało radę. Y, graty odebrane. A ogólnie rzecz biorąc, y, jestem przy kawce. Y, a za mną pogoda jaka jest, każdy widzi. Lipa totalna, po prostu leje jak z cebra. Jak y, lecieliśmy i mieliśmy wylądować, to się okazało, że jest burza gigantyczna.